Jakie są Wasze ulubione wielkanocne tradycje? Śmigus dyngus w obfitej czy skromnej wersji? O co chcielibyście poprosić wielkanocnego zająca? I wreszcie, bez czego nie wyobrażacie sobie świąt wielkanocnych? Na te pytania odpowiedzieli mieszkańcy Świebodzina. Bez czego nie wyobraża Pan sobie świąt wielkanocnych?
Bez jajka, bez sałatki, no i oczywiście bez rodziny.
Bez święcenia w sobotę. Koszyczek i do kościoła. Najpierw.
No to jest święto katolików, a nie ateistów. A zrobiło się to z tego tradycję, a to święto duchowe.
Bez dobrego nastroju, pogody, rodziny i tak zwanej atmosfery świątecznej, czyli wszystkie jedzonka, stroiki i w ogóle, tak bym powiedziała, pogodne podejście do życia i do świąt i do wszystkiego. To jest najważniejsza rzecz, proszę panią, przy świętach każdych, nie tylko wielkanocnych.
Myślę, że bez potraw z jajek, nie? To jest taki symbol Wielkanocy.
No właśnie, a jajka faszerowane na miękko z majonezem?
Wydaje mi się, że takie klasyczne to są na twardo, nie? Albo faszerowane właśnie. Zawsze u mnie w domu były faszerowane, jak byłem młody.
Bez rodziny. Też bez rodziny.
Bez kościoła.
A jakaś tradycja taka rodzinna?
Powiem szczerze, że chyba z tradycji rodzinnych to najbardziej, co no, Niedziela Palmowa, to tam wiadomo, takie typowe strojenie jajeczkami, jedzenie, ale chyba nie ma takich jakichś bardzo w mojej tej rodzinie starszych pokoleniach.
A śmigus dyngus taki bardziej na mokro, czy symboliczny?
Ja nie przepadam osobiście, mam złe wspomnienia z czasów zrzucania do stawku.
Bez jajek.
I bez czego jeszcze?
No, spotkań z rodziną przede wszystkim. To jest czas, który należy spędzić z rodziną.
A jakieś tradycje takie ulubione albo potrawy może?
No to wiadomo, sałatka jarzynowa, <laughs> jak na każdym stole, jajka w majonezie i pod różną postacią. No a z tradycji to wiadomo, stukanie się jajkami to takie dla dzieci zabawy i chowanie słodyczy.
No bez jajek, nie?
A jakaś ulubiona tradycja?
Biała żurek, biała kiełbasa, to takie u nas podstawowe.
No bez zajączka i bez szukania słodyczy w ogródku.
Ja nie wyobrażam sobie świąt bez rodziny albo bliskich osób wokół.
A jeżeli idzie o tradycję, to bardzo brakuje tradycji, ale tej dawniejszej, nie tej, chociażby tak zwanego śmigusa, który z racji pogody nigdy nie można się polać porządnie, tylko trzeba się uciekać przed zimnem. Także na tym. No a tradycje, no to wiadomo, palmy, Jak to się nazywa, taki kontekst religijny. No tak, normalnie tradycja taka typowo świąteczna. Zresztą każda rodzina ma swoją własną. Każdy inny ma smaki, inne potrawy, inne, proszę panią, widzenie, wyobrażenie świata.
Bez rodziny.
A jakaś ulubiona tradycja?
Tradycja, no to śniadanie wielkanocne, takie tradycyjne.
A śmigus dyngus na mokro, czy tak symbolicznie?
Tak, na mokro, śmigus dyngus.
Bez makowca na pewno, bez żurku, bez jajek faszerowanych z pieczarkami. No to taka u nas najbardziej jest tradycja.
A śmigus dyngus na mokro, czy taki symboliczny?
Symboliczny. To kiedyś tak było za czasów dziecka, że tak bardziej obchodziliśmy to z tradycją, że na mokro było.
Gdyby istniał wielkanocny zajączek, to o co by go pan poprosił?
Wydaje mi się, że o szczęście i zdrowie. Całą resztę w sumie mam, a tego nie da się kupić.
O zdrowie dla mojej rodziny i o dużo pieniędzy.